W ogóle 3 na 1 to jest instant death według mnie, jak grasz na normal, ponieważ tak pospamują sobie te ataki, że nie macie. A używanie webianka to praktycznie to jest broń, którą będziesz, atak, który będziesz najmniej używał na normal, ponieważ on żre pajęczynę. Praktycznie 3 webianki i nie masz pajęczyny. I możesz mieć maksymalnie 10 tych naboi na pajęczynę. Jej! Już zacząłem panikować, że klątwa Let's Play mnie tutaj zaatakuje na tym pociągu. I prawie spadłem. Ale cóż, czekamy, kiedy pociąg do końca pojedzie na tym pasku. W ogóle są tutaj jaszczury, ponieważ będzie pokazówka, którą nie pokażę, ponieważ... Albo pokażę. Albo po prostu wam powiem, ponieważ ta pokazówka jest super opcjonalna. Później się możemy spotkać się z jaszczurem, doktorem Curt Connors. I on nam powie, że Venom przejął kontrolę nad jego bazą i jakoś Venom może kontrolować jaszczury jaszczura. Ale cóż, teleportujący się Venom odjeżdża na pociągu. Albo niewidzialny Venom, ponieważ nigdy nie widziałem jego umiejętności teleportujące, przecinek, chowające się. Ale cóż, tutaj się gra ostro zmienia na easy mode, że pojawiają się ekskluzywne rzeczy, które tylko są na easy mode. Ekskluzywne ułatwienia. I jak pamiętam, tutaj Scottish Duck ustawił sobie gierkę na easy, ponieważ z powodu jednych wrogów, którzy się pojawiają po tym rozdziale. I tutaj jest właśnie to pierwsze ułatwienie. Gra ci mówi, że musisz na górę skoczyć, ponieważ nikt by się nie domyślił. Nikt. To jest drugie ułatwienie na easy. Spider-Man automatycznie wyłącza tą wodę i ona spada i gra cię zatrzymuje, ponieważ na normal i hardzie musisz to ręcznie robić. Jak spadniesz do wody, to umierasz, ponieważ Spider-Man nie lubi wody, nawet że on umie pływać bez problemu. Ale cóż. I ta woda będzie ciągle tak w tym stanie, ponieważ na normal woda wzrasta ponownie, ale to nie jest nasz problem na easy mode.
Already at full health.
A więc tutaj trzeba się bawić tymi dźwigniami, żebyśmy mogli kontynuować nasz maraton.
Already at full health.
I to ma praktycznie sens, ten maraton, ponieważ teraz się zajmujemy Venomem przez jakiś długi czas.
Yeah, that's right.
Nie, to już jest nieznaczne, woda już się nie podniesie w ogóle na easy. Też na kid mode. R1 w ogóle możesz się do góry wczepić, o tak. Zapomniałem tego w kontrolkach powiedzieć. Co praktycznie powoduje, że jestem szajskim let's playerem i powinien się unsubskrybować.
Dobra, gierki nie można oszukać. A, 7 Up. Regenerujesz moje gardło. O! Lizards. Ale jestem teraz busy z wami. Jestem busy tymi oto dźwigniami. Więc na Playu dwójce ta gra się szybciej ładuje, z tego co ja dobrze pamiętam, ponieważ Play 2 ma fajną opcję pod nazwą możesz ustawić szybkość czytania płyt na Playu dwójce, jak chodzi o gry na Play 1. Można na oryginalnym lub fast i na fastie się gra troszeczkę szybciej to ładuje. Tak samo na PSP masz tak ustawienie. Ale jak ja mówiłem, ta gra się nie nadaje na PSP, ponieważ brakuje wszystkich przycisków. Prawy analog jest bezużyteczny, on nic nie robi w tej grze. Jak ja już mówiłem w Crashu, ta gra wyszła w erze, gdzie praktycznie ludzie nie wiedzieli, co zrobić z tym analogiem, oprócz Ape Escape lub jakichś twin shooterów, których szczerze nie znam. Ale cóż, co mnie zinspirowało na ten let's play? Właśnie sobie teraz przypomniałem. 3 litery, panie i panowie. DSP. Ponieważ DSP bardzo dawno temu zrobił let's play tej gierki. Nawet, że dam mu technicznie honor za przejście tą grę na normal, ale praktycznie tak czy siak on kosił ostro. Ale cóż, on ostro lamił w tej gierce i tak sobie patrzę. Ta cholera, bym sobie zagrał teraz Spidermana. To mnie inspirowało przez jakieś parę miesięcy, żeby zrobić ten let's play. I on miał takie kurde problemy. Po pierwsze, ten myślał, że można na karcie na Playu dwójce sobie, wiecie, save'ować gry na Play 1 na karcie z Playa 2, więc 3 dni nie wyłączał konsoli, dopóki sobie tą kartę kupił, nawet że miał Playa trójkę. Trochę śmieszy mnie to. Ale i cóż. Lamił ostro. Na przykład wyścig Venoma był najtrudniejszą rzeczą dla niego. Też dużo ludzi mówi, że ten wyścig był bardzo trudny, ale szczerze nie jest. On jest bardzo łatwy. Szczerze nie pamiętam mojego pierwszego razu na tym wyścigu, więc nie mogę komentować. Ale cóż.
Da, już chciałem komentować, czy ta woda stała? Tak się nie podnosi. W ogóle, jak tyci twojej głowy dotknie wody, to boom, Spider-Man umiera automatycznie. Nadże animacja topienia jest strasznie dziwna, dziwna, ponieważ to wygląda, jakby on był ciągnięty do nieba. Albo piekła. W ogóle, wersja Dreamcastowa z tej gry jest znana z tego, że ona była portowana przez Treyarcha. Na pewno powiecie, o to ci śmiecie z Call of Duty, fuck them, niech robią coś innego. Oni mieli, zaczynając od... Oni portowali Spidermana na Dreamcasta, ale zaczynając od Playa 2 oni zrobili wszystkie gry praktycznie. Spider-Man 2002, Treyarch, Spider-Man 2, Treyarch, Spider-Man 3 na konsolę siódmej generacji, Treyarch. Ponieważ wersja na Playa 2 była robiona przez Vicarious Visions. Ultimate Spider-Man, Treyarch. No i teraz Beenox się tym zajmował. Ci, którzy portowali wszystkie Spider-Many na PC-ta, oprócz 2000, ponieważ Grey Matter się tym zajęło. I oczywiście Grey Matter zrobiło szajską robotę portowania. Ale cóż, tutaj trzeba odblokować przejście do Venoma. Ale jest tutaj jeden problem. Gra ci od razu mówi, co musisz kliknąć. Nieważne, czy grasz na easy, czy na hardzie.
Sewer pass gates.
Czy na normal. Gdybyś grał na specjalnym trybie, ta woda byłaby lawą. I jest tutaj taki specjalny tryb, który można tylko kodem odblokować, pod nazwą What If Mode. Gdzie praktycznie gra ci robi wielkiego mindfucka. Więc chyba czas na ostatni poziom przed walką z Venomem. Jak pamiętam to dobrze. Zawsze może być jeszcze jeden ekstra poziom, który nie pamiętam. Tak, to ostatni poziom z Venomem przed jego walką. Olewajcie go tutaj, on cię tylko po prostu straszy. Witajcie w kanałowym... No, witajcie w kanałowym labiryncie. Tutaj możecie znaleźć jaszczura, który wam powie sytuację i wskazówkę, jak przejść ten poziom. Ale od tego ja jestem.
Jeszcze, że on też nam powie sytuację, która, wiecie, czemu Venom ma tyle armię jaszczurów. Web of Shadows on ma armię symbiotów, ale cóż. Jak chcecie mi dobrego torrenta znaleźć, to ja będę bardzo miły. Tylko takiego porządnego, a nie jakiegoś skompresowanego. I nie Steam Japan, ponieważ właśnie to jest ta wersja, która była szajska.
Starting to sweat here, Parker?
Więc jak teraz pójdziecie prosto cały czas, to traficie na jaszczura i on wam powie o co kaman, ale my idziemy tędy. Venom będzie ci też dawał wskazówki, że ciepło jest, ciepło. No i oczywiście go znajdziemy. Kiedy pójdziesz w złym kierunku, to... Teraz chwilowo nie mogę odpowiedzieć na tą wiadomość, przepraszam. Przemek Ratchet, ale odpiszę po let's playu.
Sweat here, Parker?
Więc, kiedy pójdziesz w złym kierunku, to Venom na ciebie naskoczy i zaatakuje cię.
Ah, you're on fire, baby.
Uważajcie, ponieważ jeden dotyk wody automatycznie killuje Spidermana. Ale cóż, tutaj jest exit. Więc, panie i panowie, czas na ostateczną konfrontację z Venomem. I my skończymy Maraton Venoma. Gardło mnie w ogóle, gardło już mnie nie boli od tego robienia tego głosu. Tak mi się gardło przyzwyczaiło do tego. Ale pamiętam, kurde, trolling jaki Sonic Team zrobiło, mówiąc, że Mike Pollock podawał głos Black Doomowi. Wszyscy tak, kurde, what the fuck? Mike Pollock to Black Doom? I okazało się to być pomyłką, co Mike Pollock powiedział i przeprosił oryginalnego aktora Goku, ponieważ Goku podawał głos Black Doomowi i tutaj jest Mary Jane Parker, która się topi, ale jak pozwolicie jej się utopić, to szczerze długo to zajmuje na każdym poziomie trudności, więc ona się nigdy nie utopi. Ale cóż, Venom się będzie tutaj teleportował i on tutaj będzie. LOL! Pajęcze pięści spowodowały, że Venom może przez, kurde, solidne obiekty przechodzić. Tej walki nie lubię z powodu tego, że Venom jest tutaj ostro teleport happy, albo niewidzialność happy. Że on spamuje niewidzialność.
Ciekawostka, na normal tylko można niego dwa hity zrobić, zanim on ci da liścia śmierci. Na to mówię liść śmierci z powodu tego, że praktycznie pół życia ci zabiera ten liść. Ale cię tutaj walka też na normal rozpieszcza, tak samo jak na easy. Tymi pajęczynami i życiami. I teraz mnie liże, głupi fetyszysta. I po Venomie, panie i panowie, zakończyliśmy maraton Venoma i on przez ścianę przeszedł.
Why, Venom?
Więc teraz się Parker pyta, czemu Venom powrócił. Venom nam wytłumaczy sytuację, że on próbował uratować sytuację, ponieważ on ukradł technologię, ale potem Spider mu powie, że tak naprawdę to nie był prawdziwy Spider-Man, ponieważ obaj się widzieli, co powoduje to, że Venom zrozumie sytuację i stanie się naszym sojusznikiem.
I was with you in the crowd. The imposter Spider-Man was on stage.
Też nas przeprosi.
He burned both of us.
Ponieważ podczas tej pokazówki pierwszej Eddie Brock powiedział, że ktoś, Parker mu kogoś przypominał, ponieważ go nie mógł rozpoznać, ale miał, kurde, ten malutką taką, tak myślał, że to był Parker.
Played against each other.
Więc Venom mówi, że Parker i jego żona są niewinni i Venom jest teraz po naszej stronie.
Kill you!
Bummer. You're in the
Więc taki pozytywny koniec maratonu Venoma.
Coming, honey.
Dziewczyna uratowana i mamy sojusznika.
After we bust those tech thieves, it's payback time for kidnapping my wife.
Jeez. One little.
Teraz Venom się stał komiczną postacią.
Yeah, whatever. Now, the imposter was a shapeshifter, so that means it was either Mysterio or the Chameleon.
Więc Spider-Man teraz podejrzewa dwie osoby, które mogły być Spider-Manem.
This Einstein.
Albo Kameleon, albo Mysterio.
To steal Octavius' technology.
Obaj są znani z tego, że mogą zmieniać wygląd. Szczególnie Kameleon.
The submarine.
A Rey Mysterio to szajski magik.
Serious, will you?
The Mighty Thor.
Are you out of your mind?
No i tutaj Venom mówi jego podejrzenia, jak Galactus, Submarine Man, Mighty Thor.
Get it, Eddie. I need Jameson's help on this. We're going to the Bugle.
Ale cóż, musimy iść do Daily Bugle, żebyśmy mogli dowiedzieć się dużo informacji. Więcej informacji na temat fałszywego Spidermana.
Bonehead. I see Jameson.
Ale ponieważ Venom i Eddie nienawidzą Jamesona, to się trochę wkurzyli.
Their database.
Ale Spider-Man im mówi, że oni tylko potrzebują iść na ich komputery.
Go.
I tak, panie i panowie, rozpoczynamy przedostatni rozdział. Inwazja!
Here it is, the records room.
Surf the web, surf the web.
Shut up.
Więc tutaj
Wait.
teraz Venom wyczuwa kolejnego symbiota pod nazwą Carnage. Carnage...
Who?
O nim pogadamy, kiedy spotkamy się z Carnage'em, ale teraz Venom idzie go poszukiwać i go się pozbyć.
We have no choice.
Great, make more noise.
Zatem czas my będziemy walczyli z naszym innym problemem.
Now what? Spidey,
Symbiotami.
got symbiotes.
Symbioty to najgorsi wrogowie w tej grze. Oni są fucking opeccy na normal. Dwa hity, pół życia nie masz. Cztery, nie masz. Giniesz. I co mnie wnerwia najbardziej, to to, że jak ci trzecie zaatakują, to już cię praktycznie nie ma. Plus oni cię mogą ostro z powietrza jeszcze zdjąć bez problemu, ponieważ oni się mogą rozciągać.
Kid's got his work cut out for him today.
Więc teraz Spider-Man będzie Spider-Tchórzem, ponieważ na normal ja praktycznie uciekam od symbiotów. Wy nie chcecie walczyć z symbiotami.
I've never seen a place this empty.
Na normal, ponieważ one są opeckie, niebezpiecznie. Plus mają w cholerę życia, Jezus Chryste.
Oh, yeah.
Jakbyś workiem treningowym się lała, nie kurde z wrogiem żywym.
Air conditioning? The fan will break me free.
Więc to jest ostatni poziom, gdzie trzeba ratować zakładników. I to jest nawet bardzo krótki poziom.
These symbiotes are everywhere.
Oczywiście na easy symbioty są łatwiejsze, ale matko boska, na normal. Ja. Normalnie jakbyś z kiślem walczył. Tylko sobie brudzisz rękę. Też symbioty są odporne na pajęczynę, więc każdy atak z pajęczyny, jak na przykład pajęcze pięści lub webjang, to takie coś, to one są odporne na to. Co mnie też trochę dziwi, ponieważ właśnie ten webjang, co używałem, oto, ten Kamehameha, jest zarąbiście efektywny na Venoma. Może to z powodu tego, że Venom, symbiot jest połączony z Eddie Brockiem. Ale cóż. Venom to jest jedna z najpopularniejszych postaci. Tylko teraz troszeczkę już go nadużywają według mnie. Zbezcześcili Venoma w Spider-Manie trójce. Matko boska, ta fucking abominacja to nie był Venom w tamtym filmie. I w grze. O mój Boże, jego odgłosy w grze.
Need to get the elevator moving.
Więc teraz się zajmiemy tym osobiście. <laughs> Jakby kurde ktoś próbował efekt Soundwave'a zrobić na Venomie, na Spider-Manie trójce. Ale im się nie udało. Zygzakiem się wspinajcie, ponieważ symbioty mają cela jak normalnie quickscoperzy na Call of Duty. I ja nawet nie wiedziałem, że ja muszę, powiem o quickscope'ach. Moja mroczna przeszłość.
Ah, the elevator started again.
Jedyna zaleta wersji PC-owej, to już mogę ostro przyznać, to to, że lagi są minimalne. W sensie takim, że aż nie ma takiego czegoś, że gra się zwalnia, ponieważ za dużo wrogów jest. Tak czy siak gra chodzi za szybko na PC-cie, więc dlatego są tam glitche. Ale cóż. Dwa poziomy przed bossem, panie i panowie. I nasz następny boss będzie właśnie tym bossem, który spowodował, że ja z Rage quitowałem na normal w wersji europejskiej.
A symbiote generator.
I w ogóle, tutaj mamy generatory symbiotów.
So this is how symbiotes
Będę szczery, ja nigdy nie słyszałem o generatorach symbiotów.
There's one down.
Nigdy chyba ich nie użyli, to chyba jest ekskluzywne do gry. Ale DSP ostro się obraził, że on został obrażony jako fan. Ponieważ generatory symbiotów przedstawili. Ale szczerze, to, że on jest wielkim fanem, to jest za przeproszeniem gówno prawda, ponieważ DSP gada tak o wszystkim. O, jestem wielkim fanem Dragon Balla Z. Raditz się pojawia. Oj, to Vegeta jest. Nazwał Raditza Vegetą. Albo jestem wielkim fanem Naruto. Kim jest Sai? Wielki fan, panie i panowie. W ogóle ten kurde, ten roll instakill.
I think that's the last one.
Tutaj jest ognista pajęczyna, ale szczerze jej nie biorę, ponieważ poziom kończymy za parę sekund i stracimy ją.
More downstairs.
Ale ognista pajęczyna zabija szybko symbioty. Ale cóż, czas na ostatni poziom przed bossem. I to jest nawet bardzo krótki poziom.
Basement of the Daily Bugle. Whoever's controlling the generators has got to be down here.
W ogóle na easy możesz tylko jedną stronę generatora zniszczyć, zanim ten generator wybuchnie. Na normal trzeba dwa razy w te dwie strony uderzyć. I tam jest nasz sobowtór! We need to destroy him once and for all. For justice. W ogóle, teraz wyszły recenzje Batmana kontra Supermana i bez żadnego szoku okazuje się, że ten film jest ostrym, takim malutkim failem. Problem z DC w tych filmach jest taki, że oni próbują być praktycznie następnym Shadowem the Hedgehog. Zero humoru, tylko edge.
Tego Marvel ma według mnie lepsze miejsce w kinie, ponieważ ich postacie mogą być też komiczne i mają humor. Kolor jakiś jest. Ponieważ praktycznie każdy fucking film... Człowiek ze stali i z tego, co ja widziałem z Batmana, to nie tylko szare kolory. Ale cóż, panie i panowie, oto koniec poziomu i teraz będziemy walczyli z tym oto sobowtórem. Kimkolwiek on jest.
Don't make me come after you.
Dowody, że ja nagrywam na Play trójce, ponieważ Play 2 nie ma dashboardu. Tylko jedna wersja Playa 2, która jest tylko dostępna w Japonii i kosztuje strasznie dużo. Ale cóż, panie i panowie, czas na bossa, którego zrage quitowałem na normal, ponieważ miałem dosyć jego jednego ataku.
You're more angry back alley than friendly neighborhood. Oh.
Więc się tutaj dowiadujemy, że ten sobowtór Spider-Man to tak naprawdę Mysterio! Albo Mysterio, jak to się mówiło w Polsce. Mysterio to jest taki antagonista, który praktycznie nikt go nie bierze na poważnie. On umie robić, on jest magicznym magikiem, ale nie takim dobrym, więc on używa technologię, by mu trochę pomóc. Ale cóż, czemu zrage quitowałem na tym bossie? Pierwsza faza jest bardzo łatwa, po prostu zniszcz jego kryształy, które zasilają jego superformę.
Glowing conduits look like the source.
To będzie bez problemu. Jego ataki są też super wolniejsze i Mysterio bardzo wolno reaguje na to, gdzie ja jestem. Na normal to on praktycznie reaguje natychmiastowo. I też Mysterio na normal żre twoją pajęczynę, ponieważ można tylko go jebłankami. Jebiankami, sorry, źle mi słowo wyszło. <laughs> Kamehameha pajęczym zaatakować. Druga sekcja, ta jest frajerska, ponieważ tutaj Mysterio spamuje jego kryształowymi sutkami i jak on cię uderzy, to on praktycznie będzie spamował w lewo i w prawo. I on jest bardzo szybki w tym ataku. I na pewno powiecie, na pewno kurde jest super łatwy. Ja miałem dużo problemów z tym. Komiks. Komiksy można zbierać, żeby odblokować nowe kostiumy, które zmieniają, ulepszają twoje atrybuty, jak na przykład lepszy damage, nieskończoność pajęczyny. I na tym bossie mi się w ogóle gra skraszowała na PC-cie, jak grałem za pierwszym razem. Ale cóż, panie i panowie, po Mysterio. I czas na ostatni rozdział gry.
Right now you're thinking, you take that giant act to Vegas instead.
Więc się tutaj dowiemy od Mysterio, że nasi antagoniści planują inwazję symbiotów.
Speaking of babble, let's hear it. Who's behind all this?
I'll never tell you! Mysterio may be defeated, but the symbiote invasion cannot be stopped.
Symbiote invasion? There are more of them?
You fool! There will be more than you can imagine. That fog which blankets the city.
Więc się tutaj dowiadujemy, że ta mgła, która jest na Nowym Jorku, praktycznie szykuje ludzi na symbiozę z symbiotami.
You're the fool, Mysterio! Where are they coming from?
Go then, on the waterfront, Warehouse 65.
Więc musimy iść do warehouse'u numer 65. Tam są nasi antagoniści, którzy planują inwazję symbiotów.
Boss, he's off his rocker! No one can control the symbiotes.
A Spider-Man nam mówi, że nikt nie może kontrolować symbiotów, co jest prawdą, ponieważ symbiot Venoma, Ediego Brocka też ma swoje inne plany, ale to już w innych grach.
Spare me the propaganda, okay? This isn't a game, Mysterio. The symbiotes will destroy everything in their path unless I can stop them.
Na przykład Web of Shadows. Więc ostatni rozdział, który ma dwa poziomy, trzy poziomy i dwóch bossów.